Witajcie. Chciałem Wam pokazać zegarek Seiko SNZF17. Zegarek w tej chwili ma, nie pamiętam dokładnie, 5 lat, jakoś tak. Tak on wygląda po tylu latach użytkowania. Praktycznie codzienne użytkowanie. Nie nagrywałem wcześniej filmu. Były jeszcze inne zegarki w tym czasie, których użytkowałem, ale mniej. Zdecydowałem się nagrać teraz ten filmik, ponieważ sprzedałem jakiś czas temu Orienta Big Mako. Zegarek, który użytkowałem troszeczkę wcześniej, zacząłem użytkować tamten zegarek od tego. I gdy tylko ten się pojawił, to tamten odszedł na drugi plan. I teraz tak, dlaczego tak się stało? I dlaczego w ogóle sprzedałem Orienta? Oba zegarki są w podobnej cenie. To jest chyba teraz około 800 zł za nowy zegarek. Zależy jaki tam jest kurs walut. Orient Big Mako no wchodzi w tym samym przedziale cenowym. Dla mnie ładniejszy jest ten Seiko. Jest lepiej wykonany. To jak on wygląda, a już naprawdę częściej go noszę, bo teraz już tylko jedyny, ale tamten naprawdę odszedł w odstawkę. Tamten tak się ściuchrał, ten Orient, w porównaniu do tego, jak teraz wygląda. Tamten w 2 lata o wiele gorzej wyglądał niż ten wygląda po tylu latach. Szybka w tamtym porysowana jak diabli. Tutaj, jeżeli mi się wyostrzy tylko aparat, może coś będzie widać, delikatne jakieś. Tam bezel strasznie porysowany. Tutaj jest tylko jedno takie uszkodzenie, może jakieś minimalne. Mało tego, tutaj bardzo ciężko chodzi ten bezel. Ja go smarowałem, on wtedy troszeczkę lepiej chodzi, ale jakoś nie bawię się tym w ogóle, więc tak nie smaruję, nie tłuszczę tego. W Oriencie się zepsuł. Mogłem sobie kręcić w jedną i w drugą stronę.
Byłem u jednego w Łodzi zegarmistrza, drugiego zegarmistrza i obydwaj nie potrafili zamówić tej części do Orienta, takiej blaszki okrągłej, która powoduje to cykanie. Nikt z nich nie mógł tego w ogóle sprowadzić, ponieważ jeden powiedział mi, że Orient nie kataloguje tych części i nie wiadomo, które to jest, co tu zamawiać, to wszystko z zagranicy, to są jakieś pieniądze po prostu, nie wiadomo jakie. I nie wiadomo, czy to będzie w ogóle to. Mało tego, tu był strasznie porysowany, wgniotki, uderzenia. Naprawdę jakość Seiko jest w ogóle w tej samej cenie dla mnie nieporównywalna. Ja teraz mam już tylko jeden zegarek. Wszystkie inne zegarki sprzedałem, bo odkąd mam tego, to tylko tego użytkowałem. Więc miałem jeszcze G-Shocka w tym czasie 5600 sprzedałem. Orient od razu poszedł w tej cenie, co ja go wystawiłem, jako uszkodzony. Gościu powiedział, że ma zdolnego zegarmistrza, że bez problemu on to zrobi. Jestem ciekaw po prostu, czy mu się udało zamówić tą część. Chyba że miał jakiegoś innego Orienta, którego pobrał po prostu tą część. Maskownice w Oriencie. No po prostu tak się wygięły od użytkowania, że wszystko grzechotało, klekotało, no strasznie mnie to denerwowało. No, dzwonienie cały czas po prostu. W końcu ja go wrzuciłem na pasek silikonowy, no to jeszcze jakoś to było znośnie. Ten bezel kręcący się przykleiłem na superglue. Przy dużej ilości wody, gdzieś jak się kąpałem, on po prostu się odklejał. I znowu trzeba było go kleić, no bo to wiadomo, to jest taki klej, żeby chciałem, żeby on puścił po jakimś czasie, żeby nie blokować tego na zawsze. Co jeszcze? No ja się zraziłem po prostu do Orienta i raczej nie kupię nigdy. Seiko. Miałem kiedyś Seiko za dzieciaka, ale to nie wiem, czy to nie była podróba jakaś. No ja bym Seiko jeszcze kupił. No tutaj wiadomo, no trochę się zużyło, no ale jak na tyle lat to ja użytkuję cały czas. Wodoodporność, tak jak widać, 100. Tam było 200. Tu i tu nie widzę żadnej różnicy, no bo ja nie nurkuję. Liczy się dla mnie wygoda. Tamten był bardzo ciężki. Na ręku po prostu no, przeszkadzał, latał, trudno było to dostosować. Jeszcze tam się też trochę wykrzywiały mi teleskopy. Zegarmistrz powiedział, że ja za ciasno noszę zegarek, ale on latał jak grzechotka, więc nie wiem, czy za ciasno. I tak Luma o wiele lepsza niż tam. O wiele.
A to jest tylko Seiko 5. Dokładność chodu. Ten mi robi, żeby nie skłamać, 4-5 sekund na dobę. Tamten robił 20. Ja wiem, że ten też powinien robić 20, ale mi nie robi tak. Po prostu robi mniej. I tamten był u zegarmistrza na korekcie i tak czy inaczej w drugą stronę chyba to było, że błąd był, odchyłka była w drugą stronę. Co jeszcze? Mam wrażenie, że też jest lepszej jakości to zapięcie. Lepiej się to jakoś trzyma. Także jeżeli ktoś zastanawia się, jaki zegarek kupić, ja wiem, że jest ładny Orient Big Mako, ale myślę, że nie sądzę, że ja trafiłem na jakiś wadliwy egzemplarz, bo ja kupiłem nowy zegarek. Japonii to był chyba japoński, to nie był żaden jakiś wynalazek. No to ja bym nie kupił już drugi raz Orienta Big Mako. Po prostu no tak się ściuchrał zegarek od normalnego noszenia, że szok. Ten jest moim zdaniem ładniejszy, wytrzymalszy, dokładniej chodzi, cena ta sama. Mniej więcej. Nie patrzyłem, ile teraz kosztuje Orient Big Mako, ale podejrzewam, że też koło 800 zł. No, mam nadzieję, że pomogłem komuś. Nie będę opisywał wszystkich, czytał z internetu tam parametrów tego zegarka, wszystkich tam danych. Można sobie sprawdzić. Ja naprawdę polecam ten zegarek.